Dzień dobry, będziemy dzisiaj testować wkrętarkę o nazwie D C D dziewięć dziewięć sześć. Czy ona jest naprawdę fajna? Mamy przygotowany kawałek drewna i będziemy się wkręcać tutaj. Zobaczymy, czy ona potrafi wkręcić dwunastkę wiertło piórowe na baterii jeden kropka siedem PowerStack. Nie no, kurwa, żartuję. Polecimy sobie trzydzieści osiem takim kurwa wariatem, ale na małej baterii. To jest całkiem nowe, to jest nowiutkie. Tu muszę podziękować Konradowi, bo dał mi coś takiego do testów oczywiście, bo mi nie potrzeba. E, ale no widać, sprzęt jest nowy, zobaczcie, jeszcze kondonika ma. Także zobaczymy, czy to poleci. Zakręcamy. Aha, czekaj, bo mi się ta rączka trochę... Muszę ją tutaj... Aha, no i teraz jest git. Zamykamy. Zakręcamy rączkę. O. No i co? Spróbujemy na jedynce, tak? Mamy na jedynce. Mamy całą baterię. I będziemy się wiercić tutaj. Będzie widać, będzie widać. Zacznijmy od góry. To w ogóle... No muszę tak trafić, żeby środek walnąć. Czyli będzie gdzieś tutaj. No, a góra? Troszkę zejdziemy na dół. Tu. No boki troszkę będą, ale okej, zobaczymy. Tu jakiś kurwa wariat, dajmy na dwójkę. Wyłazi bokiem, ale, ale idzie. Trójka. I bateria zdechła. Czekajcie. Tak, zdechła bateria, no. A nie, odcięło ją, bo są dwie kreski. Wow. No weszło po sam korek. Tutaj mi troszeczkę zeszło, no ale delikatnie tylko. Także to wszystko weszło na baterię jeden kropka siedem i mamy już jedną kreskę. Teraz zmienimy sobie wiertło, jak i baterię.
Kurwa, powiem wam, że silne. Skurwysyństwo. Jeszcze coś silniejszego wyszło. Wyszło chyba tysiąc siedem. Taka, taka wkrętarka, taka kurwa masywna tutaj. Nie wiem, czy ona będzie dostępna. Tutaj kolejny z darów, jaki mamy, mamy wiertło z Boscha. dwadzieścia dwa milimetry. Jest całkiem nowe. Nowiuśkie. czterdzieści sześć sześćdziesiąt siedem kosztowało. Wygląda ono tak. I będziemy je pieprzać w nasz. I ono jest... Czekaj, jak to było we wkrętarce, to też będzie. Ono jest dłuższe. Tak, bo to idzie do wkrętarki, ono jest dłuższe, jakieś pięć centymetrów. Zobaczmy, jak to chodzi. Zobaczmy, jak to chodzi, jak to śmiga. Nagrywa się jeszcze, nagrywa, no to fajnie. Dobra. A to ściaśnić. Teraz już zmienimy baterię. Pierdolimy dziewiątkę, bo podobno ona jak dostanie super mocy, to się zamieni w jakąś super wkrętarkę. Kurwa, nie wiem. Nie robię takich rzeczy, ale walimy. Tutaj będzie widać? Będzie widać. Oho. Oj, oj, oj. O kurwa. Co tu się stanęło? Może na dwójce? No naprawdę lekko idzie. No i się nic nie trzyma. No i przy końcówce zdechła, ale była na dwójce. Wcześniej była na trójce i co się odcinało. Ale tak, no. Powiem wam, że nie siada ta wkrętarka. No i co, ale mamy trzy baterie dalej, trzy kropki. Trzy kropki, trzy kreski. No i co? Teraz zobaczymy jeszcze na jedynce, tylko muszę patyka do, dosztukować jakiegoś. Bo tu już nie ma miejsca, chyba że go abarotniem. O kurde. No i zobaczymy jeszcze na jedynce. I też lekko nie przyciskam. Znaczy nie przyciskam, lekko idzie.
Cała weszła. Nie wiem, co to piszczało, pewnie drewno, uwaga. No kurwa, nie są mu straszne takie wiertła. Ja mam jeszcze sześćsetkę, poszłaby na pewno. Zobaczymy jeszcze tą trójkę, czego ona na trójce nie chciała iść. No i przy końcu kurwa siada. No, na, na trójce nie chce iść do końca. Nie wiem dlaczego. Ale no, nie wiem, co mam nawet powiedzieć na temat tej wkrętarki. Ogólnie, jeżeli ktoś by chciał, no to jak widzieliście, wkręci. Na trójce kurwa pójdzie dotąd i ją odcina. No to tyle wpierdoli. Ja mam jeszcze... Nie, nie mam dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa to było największe, jakie, jakie weszło. A, to już testowane. Można w sumie... Nie, no to już jak testowane, to nie ma, nie ma sensu. Ale tak, no. Tyle ode mnie, tyle z tych testów. Także wchodzi lekko. Na jedynce wchodzi na pewno lekko, jest troszeczkę dłużej. Jeszcze raz. Ale nawet nie czuć, żeby się ona męczyła. I nawet nic nie trzeba robić, zobacz. O. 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 Dobra, bo zaraz jak mi <laughs> wywinie, to mi łapę połamie. Także nie męczy się to chujostwo. Kupimy jeszcze dziewięć dziewięć dziewięć. Zobaczymy, ale dziewięć dziewięć sześć do takich otworów naprawdę robi robotę. Czekaj. Tyle ode mnie. Jak coś pytać, dzięki śliczne, buziaki, pana razie. Cześć.